Witam ludzi. Dzisiaj jest trzydziestego pierwszego lipca. Za osiem dni będzie rok, jak gnije pod sądem rejonowym w Tychach. Dzisiaj film będzie o sędzi Agacie Goc-Grzywdowicz. Ta sędzia to jest wyrafinowaną świnią. Ona pójdzie po trupach. Ustawiła mi dwie sprawy. Jedną, że publicznie znieważam sędzię Ewę Wieczorek z Pszczyny, która była w sądzie pracy. Ona po trupach ustawiała, tam gdzie czuła szmal, ta, ta Ewa Wieczorek, no to po trupach ustawiała, nie? No i ja tam prowadziłem protest w Pszczynie, gdzie pisałem, że usunąć to sędzię lub do kryminału, nie? Naprawdę pisałem. No i za to zostałem ukarany, że publicznie. Yy, dru, yy, drugą karę mi nałożyła, postanąłem pod urzędem miasta w Pszczynie i miałem napisane: wiceburmistrzu Piotrze Sidzina, jak długo będziesz krył kolegów przestępców. Ten Piotr Sidzina był komendantem Komendy Powiatowej w Pszczynie. Kiedy ja prowadziłem protest w Pszczynie pod drzwiami sądu, to on mi utrudniał to, to, to wszystko. On mi zabierał banery, siłą wciągał, rozwalili mi obozowisko. No i głupa pali, że, że, że tego. No naprawdę pisałem. No i, i za to, że ja pomawiam go, to zostałem ukarany. Ale to w taki sposób zostałem ukarany, że ja się nawet odwołać nie mogę. No cholery jasne, co jest grane? Nikogo nie zabiłem, nikogo nie zgwałciłem, nikogo nie okradłem, a się okazuje, że je, jestem traktowany jak największy zbrodniarz. Co jest grane, no. No i, i te dwie sprawy właśnie ta sędzia Ewa, e, Agata Goc-Grzywdowicz, ta świnia, prowadziła. Dwie sprawy. Zrobiłem odwołanie do sądu okręgowego i tam y, zacząłem filmować, nie? Tą sprawę, to zostałem usunięty. Usunięty i sąd okręgowy podtrzymał. No bo, bo oni stwierdzili, że sprawa jest utajniona. No jak może być utajniona, jak, jak y, y, Piotr Sidzina, ten poszkodowany, y, jest osobą publiczną. Był osobą publiczną jako gliniarz, nie, bo był komendantem policji.
A, a teraz ja jako wiceburmistrz, no też jest osobą publiczną, no. To na osoby publiczne ludzie, teraz uważajcie, bo po was będą karać, no. No co jest grane? A tym bardziej, że ja protest prowadziłem, to w proteście można więcej. Tu był protest przedsiębiorców, gdzie Marek Jarocki wykrzykiwał przez megafon e, Kaczyński ty chuju. I w pierwszym postępowaniu sprawa została umorzona. No, to co tu jest grane? Jedni mogą, drudzy nie. No, bo sędzia y, Grzegorz Kraszewski stwierdził, że protestujący może więcej. Tylko że moją sprawę prowadził, bo miałem napisane na banerze, że policja pszczyńska pod dowództwem inspektora Piotra Sidziny jest nieudolna i beznadziejna. No to on na sprawie mi chciał nogę odgryźć. No ale na drugiej sprawie ja go złapałem, jak adwokat Mariusz Zakręt składał ofertę korupcyjną. No. Złapałem go na gorącym uczynku, przed sprawą. Dogadywał się z sędzią. Jaką karę mi walnąć. Chociaż ta sprawa została umorzona, a została umorzona dlatego, bo ja go złapałem na gorącym uczynku. No. Tak to, to wygląda. No i ta sędzia Agata Gott-Grzywdowicz to jest wyrafinowana świnia. Nie mogę skoczyć, bo ja tych sądów nie uznaję. Dlaczego ja mam uznawać te sądy? Jak Igor Tuleja też nie uznawał Izby Dyscyplinarnej, a to jest sąd. Paweł Juszczyszyn, który uśmiercił rolnika na Mazurach, też nie uznawał yy, dobry, tych, tych sądów. Dlaczego ja mam, kurczę, uznawać? No. I oni sobie wybierają kary, sędziowie, jak ich się karze. I zwraca się do ministra Bodnara. Panie Bodnar, trzeba reformować te sądy. Ta reforma ma pom- y, y, polegać na tym, że sędziów za przestępstwa wyrzuca się lub do kryminału. Nie ma tam, że, że, że głaskanie, że on sobie będzie wybierał karę. A ja znam sposób, ja, jakim sposobem uzdrowić.
Także sędzio Agata Goc-Grzywnowicz, większej świni od ciebie nie widziałem. A takich słów mogę używać, bo ja w czasie protestu mogę więcej. Tak stwierdził Grzegorz Kraszewski, sędzia z tego sądu. No. Sędzia Agata Goc-Grzywnowicz dostała nominację sędziowską w dwa tysiące szesnastym roku. To, to na to wychodzi, że jest osiem lat yy, jako sędzia. Ona dostała coś chyba dwudziestego siódmego czerwca tą nominację razem z Grzegorzem Kraszewskim. Też wielki przemądrzałek. Tak. Także ludzie, interesujcie się, bo ja y, tu ten protest prowadzę między innymi też y, dla tych ludzi pokrzywdzonych. Dla tych ludzi pokrzywdzonych przez sądy. Te, trzeba coś zrobić z tą grupą przestępczą, bo to jest grupa przestępcza. Niestety. Na razie. Dziękuję.